Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj wspólnie otworzymy sobie najnowszy box od Pure Beauty, który dzisiaj odebrałam z paczkomatu. Totalnie nie wiem, co jest w środku. Box wygląda tak. Prezentuje się przepięknie, tym razem nazywa się Bon Voyage, czyli mamy tutaj kosmetyki, które przydadzą nam się podczas podróży, podczas wakacji. Także co, zaczynamy. W środku znajdziemy oczywiście ulotkę z produktami i cenami, więc będę Wam o nich opowiadała. Box jest zapakowany w ten sposób. Zaczynamy. Pierwszy produkt, który widzę w boksie, są to płatki Efektima z kofeiną, peptydami, ceramidami, kwasem hialuronowym, jedwabiem, wyciągiem z kwiatów kamelii japońskiej, czyli bardzo, boga-, bardzo bogata zawartość. Miałam kiedyś płatki tej marki, ale one mi się zupełnie nie sprawdziły. Tutaj mamy kofeinę, więc no zobaczymy, jestem ich bardzo ciekawa. Zobaczymy, jak one się sprawdzą. Cena według y, ulotki producenta to około siedem pięćdziesiąt. Kolejny produkt jest to Medisept i są to chusteczki do dezynfekcji rąk i powierzchni. Produkt, który jak najbardziej przydaje się podczas wakacji, podczas podróży. Warto jest mieć coś takiego pod ręką, małe dosyć opakowanie, kompaktowe, w sam raz do torby. I cena tych chusteczek to około sześć siedemdziesiąt za piętnaście sztuk. Kolejny produkt, który mi tutaj już wypada, jest to Wonder, Wonder Ink i tutaj jest jakiś eyeliner od Rimmela w takim właśnie jakimś żółtym kolorze. No tak, żółty. Chyba to taki jeden z modniejszych kolorów tego sezonu. Okej, ładny kolor, jestem go ciekawa. Ogólnie ja do kresek mam, lubię, <laughs> ale nie umiem ich malować. Tak, a ten eyeliner jest taki dosyć cienki. No zobaczymy, jak to się y, okaże. Kolor też ma bardzo taki ciekawy. I jego cena to jest około czterdzieści dwa złote. W różnych pudełkach były różne kolory. Żółty, ten, który mam ja, brązowy, niebieski i zielony. Także w sumie ten nie jest taki pospolity, tylko coś innego, fajnego na wakacje. Kolejna rzecz, która mi się tu rzuca w oczy, jest to Miss Sporty i mam tutaj serum Lip Gloss. Też w takim fajnym, próbujemy od, odkręcić, w fajnym kolorku, takim dziennym. Bardzo ładnie pachnie. Ma fajną taką kremową konsystencję, zobaczcie. Coś takiego na co dzień, nie za mocny, nie za jasny.
Trochę jest jak olejek, troszeczkę się klei. No zobaczymy, jak to będzie na ustach. Kolor ma piękny. Cena według ulotki to około siedemnaście złotych. I jest to właśnie połączenie pielęgnacji i makijażu, zapewnia ustom intensywne nawilżenie oraz efekt lustrzanego blasku, sprawiając, że stają się gładsze i optycznie pełniejsze. No zobaczymy. Zrobimy testy i dam Wam oczywiście znać. Kolejny produkt, hydrolat do ciała i twarzy, arganowe. Nie znam tej marki, nie znam tej firmy, nie wiem co to jest. Różany, naturalny, do ciała, twarzy i włosów. Zaraz sobie tu go rozpylimy. Pięknie pachnie. Pięknie pachnie taką dziką, słodką różą. Cudowny jest. Zobaczymy. Cera wrażliwa, sucha, naczynkowa, naturalna pielęgnacja. No, ciekawy produkt, pięknie pachnie. I według ulotki, niech ja go znajdę, jego koszt to około dziewiętnaście złotych. Doskonale sprawdza się dla każdego rodzaju skóry, zwłaszcza wrażliwej, suchej, naczynkowej. Znany jest ze swoich wyjątkowych właściwości pielęgnacyjnych, odżywczych oraz tonizujących. Zobaczymy. Kolejny produkt, zapakowany w bąbelki, bo jest to szklana, szklana buteleczka. Mamy tutaj Biotan, Biotin Care, esencja jakaś. Pierwsze widzę taką markę, taki produkt. Ujędrniający odżywczy olejek do ciała. Aha, on jest z taką pompką. Muszę go spróbować. Ok, jest taki oleisty totalnie, lejący się, ale tak pachnie. Olejek z pestek śliwek, awokado i migdały. No czuć ten pestki. Dosyć taki oleisty. <laughs> Smarowałam sobie go w dłonie. Zobaczymy. Najwyżej będzie się wszystko ślizgać tym olejkiem. I co on ma działać nam tutaj? Zaraz przeczytamy. Olejek do ciała pomaga skutecznie ujędrnić i odżywić skórę. Gwarantuje odpowiedni stopień nawilżenia, zawiera bogactwo składników naturalnych. No, ciekawa opcja. Cena to około osiemnaście złotych za sto mililitrów, więc taki dosyć, no, nie wiem, nie wiem co o nim myśleć. Jest tłusty, wszystko się teraz lepi i ślizgam się, że tak powiem. Zobaczymy, jak on będzie działał na skórze. Produkt jako taki wydaje się interesujący, ciekawy. Jeszcze takiego nie miałam. Kolejna rzecz.
Jest to pasta do zębów od Himalaya, markę, o, tutaj nawet troszeczkę tego olejku widzę gdzieś wyciekło. Postawimy go od Himalaya. Marka sama w sobie jest świetna, lubię te pasty. No a tutaj mam zapach, smak kurkuma z kokosem. No super, że jest kokos, ta kurkuma, no zobaczymy. Ogólnie pasty są bardzo dobre, to jest nie pierwsza pasta, wielokrotnie kupowałam ją już będąc w sklepie na zakupach. Tu jest jeszcze odcień jakiś miętowy, nie odcień, tylko posmak miętowy. Himalaya, jej cena to około dwadzieścia pięć złotych, zawiera kojącą moc kurkumy, antybakteryjne właściwości oraz słodki, zwalczający płytkę nazębny olejek kokosowy. Naturalne i organiczne składniki pomagają zapobiegać próchnicy oraz wybielać zęby. No ciekawa propozycja. Kolejny produkt, który słyszałam właśnie, że wydaje takie dźwięki, jest to suchy szampon dwa w jednym o zapachu piwonii. Wow, to on musi naprawdę pięknie pachnąć. Herbal Care, nie znam tej marki, pierwszy raz ją widzę. Aha, Farmona. Nie znam, nie wiem, nigdy nie używałam. Suchy szampon jak najbardziej się przyda. Jego cena to około osiemnaście złotych. Do włosów bez objętości. Akurat moje włosy objętość mają aż zanadto. No ale zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało. Piwonia to na pewno będzie pięknie pachniało, to na pewno. Kolejny produkt, Jantar, też jest zaklejony i mam tutaj galaretkę do laminacji z esencją bursztynową do włosów niesfornych i puszących się. I to jest dokładnie to, jakie moje włosy są. Niesforne i puszące się. Nie wiem, jak ta galaretka działa. Pierwszy raz widzę coś takiego. Bursztyn, bursztyn mam też z tej samej serii w jakiejś wcierce, także ona to jest fajna, fajny produkt. A takiego czegoś jeszcze nie miałam. Błyskawicznie wygładza, dając efekt lśniącej tafli. Super. Nałóż galaretkę na umyte, wilgotne włosy, zostawić i spłukać. Okej, zobaczymy. Fajny produkt. Jeżeli się potem nie będą puszyły, nie będą potem takie nieogarnięte, to <laughs> będę zadowolona. Jej cena to około dwadzieścia jeden złotych. Kolejny produkt, również marka, której nigdy nie miałam, nie używałam. Red Blocker i jest to płyn micelarny do skóry wrażliwej i naczynkowej, redukuje podrażnienia, zaczerwienienia, wzmacnia naczynka. No to jest akurat produkt, aha, i do demakijażu, który no ja raczej nie będę używać, bo ja w ogóle takiej cery nie mam. Będzie więc do oddania, yy, aż, no nie szkoda, no zobaczymy, komuś podaruję i, i spytam, jak się sprawdzała. Nie będę go otwierać, bo szkoda po prostu mi produktu, wiedząc, że moja cera takiego produktu nie potrzebuje. Cena tego to około dwadzieścia osiem złotych. Także to idzie jako prezent. Zobaczę jeszcze dla kogo.
Lecimy dalej. Lakier do paznokci widzę jakiś. I jest to Golden Rose. Już jakiś lakier z tej marki mam, bo też był w którymś boksie, w którymś boksie. Tutaj jest taki kolor, jakbym to powiedzieć, gołębi, szary z niebieskim. No taki ciężko tu, nie szary, nie niebieski, coś takiego. Golden Rose. I cena tego lakieru to jest około czternaście złotych. czternaście złotych. No może sobie zrobimy w weekend tym kolorem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kolejny produkt jest to She Food, marka, którą dobrze znam. Ostatnio Wam chyba nawet o niej opowiadałam. Nawilżający krem do suchych i szorstkich stóp. Masło Shea. Też raczej go na razie nie otworzę, bo mam otwartych kilka. Szkoda mi po prostu napoczynać kolejnego, ale za jakiś czas myślę, że się przyda. Cena tego produktu to około dwadzieścia pięć złotych. dwadzieścia pięć złotych. I został nam ostatni produkt, marka Sylveco, yy, którą też już znamy z boksów. I tutaj mamy krem uszczelniający naczynka na dzień z S P F-em pięćdziesiąt. Znowu coś dla cery naczynkowej, cera, która tutaj były trzy losowe do wyboru, rozjaśniający do twarzy, ten uszczelniający i był jeszcze wygładzający. Szkoda, że nie mi się nie trafił roz-, rozjaśniający, bym miała do kompletu z serum, a ten raczej też nie będę używać, bo ja naczynek otwartych nie mam, szkoda mi go, e, będzie napocząć, więc go również komuś podaruję. No cóż, to wszystko. Szybkie otwarcie, szybko. Aha, i tak jak jeszcze nie powiedziałam, ten krem kosztuje około sześćdziesiąt złotych. Tak, sześćdziesiąt złotych. Także cena taka dosyć już wyższa w porównaniu do tych innych produktów. Jak oceniacie tego boksa? Czy zużyłybyście większość tych kosmetyków, czy wręcz przeciwnie? No ja już od razu wiem, że tych dwóch na pewno nie będę używać, czyli tego Red Blocker i tego Sylveco. Tego do stóp na razie na pewno też nie otworzę. Z przyjemnością przetestuję od Jantara tą galaretkę, przetestuję pastę, suchy szampon, ten hydrolat, no na pewno eyeliner i błyszczyk, lakier do paznokci. Medisept też raczej zostanie na jakiś wyjazd. Na razie też nie będę ich otwierać, żeby mi nie wyschły. Co sądzicie? Czy Wam się podoba, co Wam się nie podoba w tym boksie? Czekam na Wasze informacje, czekam na Wasze odpowiedzi. No i co? W przyszłym tygodniu zapraszam Was na Denko, miesiąca czerwiec, bo takowe się pojawi. Do zobaczenia, wszystkiego dobrego.